Franciszek Karpiński, przeciwko fanatyzmowi. Krzyż w jednej ręce, żelazo ma w drugiej, Zasłonił oczy, pozatykał uszy. Tak świat obiega, jak jest w sobie długi, Wszystkiego dotknie i z gruntu poruszy. Gdzie tylko przeszedł, krwią ludzką spluskany, Dojdziesz go czarnym zostawionym śladem. Lubi kaleki, śmierć, nędzę i rany, Pije łzy cudze, tuczy się swym jadem. Gdy złych od dobrych świat obaczy przedział, Temu sędziemu, co natenczas rzeczem, który swym uczniom wyraźnie powiedział: ja was na ziemię nie posyłam z mieczem. Czy Molochowe wskrzeszamy obrządki, gdzie krwią człowieka błagany Bóg srogi? Czy Buzyrysa milsze nam pamiątki, który zabijał przychodnia w swe progi? Ofao syn, tłumiąc przyrodzone prawo, z własnego ojca uczynił ofiarę. Ten padł, ów nad nim trzymając broń krwawą. Wraz woła ranny z raniącym, za wiarę. Wiaro, ty czysta przysłana na ziemię, ale cię człowiek zabobonem szpeci. Ty chcesz, by ludzkie kochało się plemię, jako jednego ojca jedne dzieci. Bóg od nas wszystkich wyciąga swej chwały, pod jecnym żyje naród ludzki panem, afryckich pustyń tułacz ogorzały z Lapoinem albo Chińczyk z Luzytanem. Za cóż dla wiary miecz kto w ręku nosi, pokrzywdzą niebo i prawa natury. Kiedy ktoś ręce równo ze mną wznosi, nie potępiać go, on je wzniósł do góry. Czyż to nie lepiej Rzym rozumiał stary? Aby zamieszkom powszechnym zaradził, szczęśliwe skutki ze złej robiąc wiary, bogi narodów w stolicę wprowadził. Gdy różne bóstwa ręce sobie dały, Serapis został Jowiszowym bratem, Eufrat się z Tybrem w jedno łoże zlały, rządził Rzymianin uciszonym światem. Jeśli niebaczność była dotąd głucha, idź, ktoś wykroczył przykładami temi. Człowiek szczególnie niech zwierzchności słucha, a zwierzchność Boga, który Ojcem ziemi. Nie mamy prawa z bronią w ręku pytać i o rzecz świętą pastwić się nad bratem. Ty, co te wiersze będziesz kiedyś czytać, wspomnij, że chciałeś być sędzią i katem. Jam ci z rąk wyrwał oręż zgotowany i ślepy zapęd zwolna ułagodził, żeś się nareszcie, już sam przekonany, z rozumem, z sercem i z wiarą pogodził. Ojczyzno moja, nikt nie widział ciebie, abyś się kiedy zmazała tą plamą. Gdy przyjdzie pora, ratuj się w potrzebie, a niebo mocne nie da się i samo.
Doceniasz? Subskrybuj.